Zorganizowałem badania fokusowe, na którym jestem jednym z uczestników. Do pomocy wziąłem moją koleżankę Paulinę jako prowadzącą spotkanie oraz Kajetana też jako uczestnika. Reszta grupy nie ma pojęcia, że tak naprawdę są w ukrytej kamerze. Zostań na dłużej, poznaj historię z chomikiem i nie tylko.
Będę czytać wam pytania, a wy będziecie czytać głośno odpowiedzi. Nic skomplikowanego. Pierwsze pytanie. W jakiej okolicy się wychowywałeś, wychowywałaś?
Ja się wychowałam w domu jednorodzinnym. U nas tak to wygląda, że po prostu jest dom obok domu i no to w sumie tyle.
W moim przypadku jest to osiedle domów jednorodzinnych, chociaż niedaleko też było obozowisko bezdomnych. Nie wiem, czy to coś zmienia.
Myślę, że nie, ale dzięki za informację. <laughs>
Kurde.
Okej, następne pytanie. Co najczęściej robisz, poznając nowe osoby?
No właśnie, ja nie wiem, czy dobrze zrozumiałam to pytanie, ale staram się przede wszystkim nie oceniać po wyglądzie. No i zauważyłam, że najczęściej to ja nadaję tor y, rozmowy nowo poznanym osobom.
Mhm. Okej, rozumiem, dzięki.
Mamy być szczerzy, tak, więc y, ja zaczynam używać wszystkich rzeczy, aby pokazać dominację od razu, wiadomo. Tutaj jak mam jakiegoś kolegę, to zabieram mu co mogę, nie? W sensie używam wtedy. No, aby wiedział, gdzie jego miejsce.
Mhm.
Okej, dzięki.
Ja zawsze staram się, nie pytając wprost, dowiedzieć się, jaką mają grupę krwi.
Zero R H minus.
A też nie jestem pewien, czy dobrze zrozumiałem pytanie.
Okej, no tak jak mówiłam, nie ma ani złych, ani dobrych odpowiedzi.
Okej. No.
Ale naprawdę zawsze jak poznajesz nową osobę, to jest jedyna rzecz, która cię interesuje?
E...
Zazwyczaj.
W sensie w jakiej?
A, a czemu? Jeśli można zapytać?
No.
Jesteś wampirem?
Nigdy nie, nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać.
Jakbyśmy...
Ale pamiętasz wszystkich? Grupę krwi?
Nie, dlatego prowadzę taki...
Może nie powinnam mówić, więc...
<laughs> Dobra.
Ja nie pamiętam.
Fajnie, że się tak szybko integrujecie. Dobra, następne pytanie. Jak reagujesz, kiedy ktoś cię częstuje czymś, czego nie lubisz?
Biorę nawet więcej niż normalnie bym wziął, bo wiadomo, też muszę pokazać dominację nad nim, nad tą drugą osobą.
Mhm. Okej.
Tak.
Jak reagujesz, kiedy coś częstuje się czymś, czego nie lubisz? Zazwyczaj puszczam tę zniewagę płazem.
Mhm.
Staram się, żeby to nie, nie, nie weszło jakby na moje nerwy.
Okej, rozumiem. Ciekawe podejście. Dobrze. Co cię zazwyczaj bawi? Jaki masz typ humoru?
Ja zauważyłam u siebie, że mnie najbardziej chyba bawią takie pranki, no czyli po prostu robienie sobie żartów z kogoś. W sensie nie, że ja sama, ale no na przykład jak oglądam jakieś fi- głupie filmiki, mam jakieś ten, no to najbardziej mnie bawią właśnie te rzeczy. No i lubię też czarny humor.
Okej, rozumiem.
Mm, ja raz chciałem przynieść skunksa na dyskotekę szkolną, ale...
Chwila, ale zdechłego skunksa?
Nie, nie, takiego użytego, wiadomo.
O, dobra, już przez chwilę myślałem, że dziwne.
Nie, ale tak to to lubię, taki żart słowny może też, tak, wiadomo, tak.
Okej. Ja wiem, że nie powinienem śmiać się z cudzego defektu, ale zawsze bawi mnie, jak ktoś jest leworęczny.
<laughs> Okej. Dobrze. To w takim razie następne pytanie. E, czy istnieje sen, który szczególnie zapadł ci w pamięć?
To Moja siostra, myślałem, że była nawiedzona. I ona tak zaczęła z łóżka tak wstawać, się spojrzała na mnie z takimi czer- czerwonymi oczami. I wziąłem widelec i zacząłem ją dźgać. Naprawdę. W sensie to było straszne, bo nie wiem.
Ale to, to sen był.
Chciałem, tak, no, bo chciałem uratować jakby rodzinę, bo ona chciała nas zabić wszystkich. Ja to wiedziałem po prostu.
I ty, które pytanie jeszcze raz?
Czy istnieje sen, który zapadł ci w pamięć?
O, tak.
Okej, czy powiesz nam coś więcej? Czy to już?
Yy, trochę się wstydzę, ale ogólnie tak istnieje.
No dobrze, okej. Dobrze, to kolejne pytanie. Czy zdarzyło ci się kiedyś złamać prawo?
Ale to zależy, jak na to spojrzeć.
Okej. I tak jak...
To jest taka trochę różnica zdań. Jakby ja, według mnie nie, a według prokuratora tak.
A według prawa?
A to ciekawe.
Mhm.
Na razie jesteśmy w impasie.
Czy ta krew jest potrzebna do tego?
<laughs> Dobrze. Co uważasz za twoje największe osiągnięcie?
Mi się udało ostatnio zmieścić całego chomika do ust. Chociaż trochę było groźnie, bo o mały włos nie skończyło się tragicznie.
Dla ciebie czy dla chomika?
Dla mnie prawie się zadławiłem.
A dla chomika?
Rozumiem, że jest stresowany po prostu.
Nie, chomik to w porządku.
I to są wasze sztuczki.
Tak. Tak, tak, tak. Właśnie próbowałem go nauczyć nową, nowej sztuczki.
Okej. Cóż, niektórzy wyciągają króliki z kapeluszy, a inni chomiki z ust, nie?
No to akurat lekarz musiał mi wyciągnąć, ale poza tym...
Okej.
Ej, czekaj, ty trolujesz, czy naprawdę?
No właśnie, ja też już nie wiem.
Znaczy ja staram się nauczyć go różnych nowych sztuczek, a każdy już zna te stare, jak że turlaj się.
Jak lekarz musiał to powiedzieć?
Znaczy ja byłem nieprzytomny, bo się prawie, do... bo się prawie zadławiłem. Więc nie wiem, jak to wyglądało dokładnie. I jak już zemdlałem, to później się obudziłem już bez chomika w ustach.
A chomik żyje?
Chomik tak, chomik ma się w porządku.
Może już skończmy z chomikiem, okej? Kolejne pytanie. Na co zwracasz uwagę w pierwszej kolejności przy poznawaniu potencjalnego partnera?
Przy pierwszym poznawaniu to wygląd, a potem to już zależy od osobowości.
Ja myślę, przynajmniej dla mnie, koniecznym jest na początku wiedzieć, jaką ma grupę krwi.
Mhm. Okej, to, to tak wspominałeś.
No później już można dalsze etapy.
Wykluczasz y, jakieś grupy krwi? Masz swoją ulubioną na przykład?
Staram się tego nie robić, ale jeśli
Nie jesteś rasistą krwiowym?
Nie jesteś rasistą, bo tak.
nie, no, to będzie no.
Nie dyskryminujesz ze względu na krew, to jest dobre.
Mhm.
Ale masz jakieś preferencje?
Znaczy, preferuję czystokrwiste.
A co to znaczy?
Czysto.
To znaczy?
Lepiej się nie zagłębiać.
Y, tak, myślę, że, <laughs> że nie zagłębiajmy się tutaj.
Są, są, są morza, na które lepiej nie wypływać.
Czekajcie, zapiszę sobie ten temat, bo...
Y,
Czy krwi, których lepiej nie pić?
Krwiste. Czy jesteś wampirem?
dobrze. Kolejne pytanie. Bardziej zwracasz uwagę na wygląd potencjalnego partnera, czy y, na jej jego osobowość?
Z całą pewnością ważniejsza jest osobowość, chociaż wygląd też jest ważny, bo nie można spotykać się z byle lumpem. Ważne, jak się ubiera.
Hmm, czyli nie konkretnie wygląd fizyczny, ale na przykład outfit po prostu.
Tak, tak, chyba, chyba, tak, chyba o obieg bardziej mi chodziło.
Okej, to dosyć ciekawe podejście.
Dobrze. No to dla mnie liczy się wnętrze, jeśli wiecie, co mam na myśli. Tak jak wcześniej wspomniałem już.
A. Chodzi o krew.
Chodzi o krew.
Mhm.